Dzień dobry, troszkę mnie było tutaj mniej, ale to dlatego, że nagrywałam film na niedzielę. Jeszcze nie skończyłam, będę sobie zbierać materiał, zanim oddam go do montażu, ale w sumie do jutra mam czas, tak się umawiałam z naszym montażystą Kacprem. Co ja teraz będę robić? Lecę chyba na dół do kuchni i będę robić obiad. Ogólnie sobie powiedziałam, że dzisiaj trochę odgruzuję mieszkanie, na pewno kilka prań pójdzie i zobaczymy, co dalej. W ubiegłym tygodniu miałam Wam pokazać, co kupiłam w Smyku i dostaję nadal trochę wiadomości. E, kurtka dla Liwii fioletowa, jeszcze jej nie przymierzyła, więc okaże się. Kolejna fioletowa rzecz, ale trochę inna, bez rękawnik. E, I kurtka dla Jasia, ona ma w środku taki cienki polar. Nastawiam zupę i lecę do biura, do biura tam, gdzie pakują się nasze soki. E, dzisiaj będzie... Ja dzisiaj mam dzień po prostu gubienia słów. Co to będzie? Kapuśniak.